Komórki dały nam możliwość szybkiej komunikacji, ale zabrały nam bliskość. Mhm. Taka jest jakaś moja teoria trochę, że, że dały nam taką ułudę bliskości, że ja mogę napisać do kolegi we Wietnamie i on pięć sekund później mi odpisze. I, i mogę pisać z dwudziestoma osobami, ale, ale wewnątrz być coraz bardziej samotnym. Myślę, że każdy z nas chyba ma trochę takie doświadczenie, że spędzanie na przykład czasu na mediach społecznościowych powiększa samotność w sercu człowieka. Im więcej, im, im, im bardziej się to staje takie, nie, tym bardziej nas to izoluje, tym bardziej sprawia to, że się pogłębia jakaś samotność. Tak, a wspólnota y, to jest coś, co, co, co daje taką, no, takie też takie doświadczenie, to nieraz od młodych słyszę, że nie wiedziałem, że tak można żyć. Nie wiedziałem, że można żyć w takich relacjach. Nie wiedziałem, że coś takiego może istnieć. Nie?